Przyjechał blat. Będzie można docinać. Opa. Zaraz go sobie na kobyłki położę, odmierzę, dotnę ile mi potrzeba i go wnoszę, ale najpierw zobaczcie, co ten skurczysyn mi tu robi. Ale się rozpanoszył. No była umowa, że mu kretowisk nie niszczę i nie robi nowych. To napierniczył kretowisko na kretowisku. Nie, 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 tak nie może być. Dalej, dalej, ręce gadżeta. Skurkowany. Jaki ciężki. Ło. Ja pierdzielę. Uff. Dobra. Zaraz sobie odmierzę i utnę. Uff. Niestety znowu stolarnia w obi nie działa, nie dotknął mi tych płyt, których potrzebuję, żeby kurde zrobić tą przedściankę przy zamrażarce. Ajajajajaj. Ale przynajmniej blat położę. Dobra, potrzebuję 229,6 wymiar, żeby był. Na dobrą sprawę to będę ciąć z dwóch stron, bo tutaj jest jakiś brak kurde okleiny. A z tej strony są delikatne wyszczypy. Mimo, że to w rogu i tam pewnie będę też silikonował. Nie, to dobra, z jednej strony nie będę sobie roboty dokładał. Tak jest, to trzeba go na lewą stronę, żeby cięcie nie wykruszyło płyt. Skurkowanie ciężki. Tylko tak, utnę. A kto mi podtrzyma ten kawałek, który ma odpaść? Muszę coś wymyśleć, żeby go podeprzeć. Niestety tak to jest, jak się robi samemu. Dobra, coś wymyślę. Nie wiem z czego, ale coś wymyślę. O! Kurde, ale się zaje. Cały. Brudziłem. Dobra, dmuchawka. Zaraz odmuchamy wszystko. Ciach. Ciach. Bateryjka, ciach.
Gdzie lecisz? Wnoszę i przymierzam. Opa, jak jest ucięte. Ładnie, znośnie, może być. 229,5. Miało być 6. 229,3. O, dałeś ciała tutaj. Czemu tak wyszło? No jest i 3 jak wół. Co to się stanęło? 229,5. No nie. 2 mm. Nie może być tutaj tak krzywo, bo do tego będę kręcił później boczny blat. Tu musi być ładny kąt. Co to się stało? Ale żem spierniczył robotę. Ale jak? No tu jest idealnie. Tu spierniczyłem. Nie, muszę to poprawić. To nie może tak zostać. No nie, nie tyle. Nie tyle. Ale żem dał dupy. Coś mi się przesunęło i nie zauważyłem co. Ewidentnie. O tyle dobrze, że mogę regulować tą boczną szafką. No ale tu też nie ma kąta od tej strony mierząc. Czyli wychodzi na to, że ja dobrze uciąłem, tylko tu nie ma kąta. O. I to jest ta różnica. O tą różnicę tam zrobiłem dłużej. I dlatego tu mi wyszło krócej. No. Czyli tu jest spierdzielone. Oni tu ucięli krzywo. Kurwa, że ja tego nie sprawdziłem wcześniej.
Kurwa, no nie.
2 mm muszę tu zebrać. Dobra, przekręcam blat. Odmierzam te 2 mm, muszę skrobnąć. Nie mogę tego tak zostawić, to nie może tak być. Wyrównuję to i dopiero go wnoszę. Tam przy ścianie to sobie akrylem wykończę, ale tu, gdzie będzie mebel dochodził i tu będzie płyta szła, tu musi być prosto, bo jak płytę skręcę, to wszystkie szafki skoślawię. Prostuję to. No, teraz może być.
Teraz może być. Jest prawie idealnie. I to mi wystarczy. Troszkę lżejszy. Co by nie było. Prawie 80 cm odciąłem. Kurde, nie przygotowałem sobie, żeby go na czymś położyć. Później nie będę mógł... A kurde, palce. Palce podłożyć. O Jezu. Ale to się człowiek namęczy, żeby chwilę pomieszkać. Ale tam jeszcze jednej szafki nie wstawiłem. Będziesz stał? Jak pierdyknie, to ino roz. No dobra, stabilnie stoi, mi się wydaje. Nie no, sam się nie przewróci. Dobra, trzeba się rozrobić, bo tu jest za ciepło znowu. Muszę szafki ustawić, bo Ikeowskie są głębsze niż te tutaj standardowe. Te mają 56 korpus, a te mają 59 korpus, 3 cm. Myślałem, żeby ją tu 3 cm przyciąć z tyłu i by było elegancko, ale blat mam 62 cm, więc blat idealnie zajdzie na szuflady, więc po prostu tymi odjadę od ściany i będzie elegancko i będzie to samo. Wiadomo, bym tu zyskał 3 cm, ale tu i tak jest wystarczająco miejsca. Komunikacyjnego zostało 1,10 m. Świat i ludzie. Musi wystarczyć. Upsa! O kurwa. Ja pierdzielę na styk. Chyba mam wszystko ustawione. Tak mi się... Kurwa. Przynajmniej wydaje. Co jest? Ja pierdzielę. To jest ta strona, której ja nie poprawiłem pod do kąta. No nie chce mi się drugi raz z tym wychodzić. I tu szafka pójdzie na zero. Później tu idzie duża płyta do samego sufitu. Tu idzie druga płyta, tak jak wam mówiłem wcześniej chyba. I tu będą półki jeszcze. I powstanie taki zabudowa słupka i taki blat roboczy dla żony, żeby mogła sobie tutaj pracować. Tu jeszcze tylko muszę zrobić gdzieś dziurę, żeby przewody, żeby maszyny podłączyła, żeby przewody zeszły. Ale chyba go wynoszę jeszcze raz, póki mam kobyłki. I te 3 mm tam zbiorę.
Z wymiaru, żeby tu ładnie doszedł. Nie może być takiej japy, no nie. Jak to wygląda? Jak na naciągane tynki z ręki, jak wam to wygląda? Tu dotyka. Tam jest dosłownie delikatna szczelina na akryl. I ta szczelina jest praktycznie równiutka. Nie jest źle, myślę. Dobra, to trzeba poprawić, to nie może tak być. Tu okleiłem, bo zrobiłem akrylowanko wczoraj, a dziś jeszcze mi zostało tego bezbarwnego lakieru, to żeby ściana się nie brudziła, wiadomo, od materiałów i tak dalej, to ten cały ekran tu i tu zrobię lakierem bezbarwnym, żeby to po prostu dłużej wytrzymało. I piękny widok z okna na moje kretowiska. I to już chyba ostatnie, jedno z ostatnich ujęć, które widzicie z domu. Więcej stąd nagrywek nie będzie, chyba po prostu się przeprowadzamy, więc już nie będę nagrywał, jak będziemy mieszkać. Przynajmniej nie będę latał z kamerą po całym mieszkaniu. Pokażę Wam jeszcze pokój córki, jak wygląda umeblowany. Jeśli ktoś jest ciekaw, jak wyszło. Montuję najważniejszy punkt w domu, czyli przywiozłem telewizor. 65 cali chyba, czy 70 on ma, już nie pamiętam, jaki kupowałem. I teraz gdzieś mam schowany uchwyt do telewizora. A jest tutaj, o, nawet Wam pokażę, zobaczcie, jakiego mam tutaj przyjaciela. Okaz moich połowów. Ładnie ususzony, polakierowany. Zobaczcie, jaką ma ilość zębów. Jak ktoś nie wiedział, nie widział i nie wie, jak szczupak wygląda. Jak was chyci za rękę, to nie daj Bóg takie coś, jak wam wbije. Ból jest niemiłosierny. Kawał knagi był i bardzo dobry był. <laughs> Także uchwyt do telewizora mam. Zaraz go wieszam na swoje miejsce. Wieszam telewizor. Jeszcze muszę dokupić tylko oczko meblowe, które muszę tu wywiercić i zamontować, żeby przewody po prostu teraz wychodzą naokoło. Później będą wychodzić stąd i będzie sobie router stał tutaj z boku. I wszystko powinno banglać. Także biorę się za montaż telewizora.